Upewnijmy się teraz, że rzeczywiście te formuły, które otrzymaliśmy, przyjmują takie same wartości przy takich samych wartościowaniach dla zmiennych. Zacznijmy od koniunkcyjnej postaci normalnej. Załóżmy, że Q jest równe jeden i wartość P jest również równa jeden. Wówczas widzimy od razu, że obie te alternatywy są prawdziwe, zatem cała koniunkcja jest prawdziwa. Sprawdźmy, jak sytuacja wygląda, jeżeli w obu przypadkach wartość będzie zero. Wówczas to negacja P będzie miała wartość jeden i negacja Q będzie miała wartość jeden, sprawiając, że cała alternatywa jest, o, jedna i druga alternatywa jest prawdziwa, znowu dając prawdziwą koniunkcję. Natomiast w przypadku, gdy Q będzie miało wartość jeden, a P będzie miało wartość zero, to wprawdzie nie P będzie miało wartość jeden, ale nie Q będzie miało wartość zero, sprawiając, że ta alternatywa będzie fałszywa. W związku z tym cała koniunkcja będzie fałszywa. A jeśli nadamy Q wartość zero, P wartość jeden, wówczas to nie Q będzie miało wartość jeden, ale nie P będzie miało wartość zero i to ta alternatywa będzie fałszywa, sprawiając, że cała koniunkcja również będzie fałszywa. Rzeczywiście taka formuła zachowuje się dokładnie tak jak równoważność między P i Q. Żeby zobaczyć, że podobna sytuacja ma miejsce w przypadku alternatywnej postaci normalnej, zacznijmy w sytuacji, kiedy zarówno P jak i Q mają wartość zero. Wówczas ta koniunkcja jest prawdziwa. Tu też zwróćmy uwagę, nie będziemy tego sobie dalej rozważali, to są formuły sprzeczne, w związku z tym one zawsze będą przyjmowały wartość zero. Wystarczy nam jedna prawdziwa koniunkcja, żeby cała alternatywa była prawdziwa i to tutaj już osiągnęliśmy. I nieważne, że tutaj koniunkcja Q i P daje również fałsz, ale przy takich samych wartościach dwa zera cała formuła jest prawdziwa.
Zobaczmy, jak sytuacja będzie wyglądała, jeżeli będziemy mieli dwie prawdy. Tutaj oczywiście znowu mamy wszędzie fałsz. Tu tym razem będziemy mieli, piszemy w ten sposób, tu będzie zero i tu będzie zero. Natomiast ta prawdziwa koniunkcja nam wystarcza, czyli przy wartości jeden, jeden piszemy też w ten sposób, mamy wartość całej alternatywy prawda. Teraz dla różnych wartości tu będzie jeden i zero, sprawiając, że cała koniunkcja jest fałszywa. Tutaj wartości się odwrócą, tu będzie zero, a tu jeden, ale ta koniunkcja też będzie fałszywa, tu będzie cały czas zero, więc alternatywa nigdy nie będzie w tej sytuacji prawdziwa. No i oczywiście odwrotna sytuacja nie zmienia nam końcowej wartości alternatywy, która również wynosi zero. I jak widzimy, ta formuła również zachowuje się tak jak nasza początkowa równoważność.